No nawet był jakiś taki bardzo ciekawy przypadek, jak pewien robot taki policyjny wpadł do fontanny i to był taki codzienny towarzysz ludzi, którzy mijali go i on, taki robot powiedzmy, który zajmował się, zajmował się cyber, czy bezpieczeństwem, ale też i cyberbezpieczeństwem, generalnie miał takie zadanie jakieś na, na sobie, żeby dbać o to, żeby wszyscy byli bezpieczni w budynku.
Mhm.
No i on się tak, że tak powiem, rozglądał, ludzie czasami go witali, nazywali go jakoś, no i to było takim, powiedziałbym, nawet zwyczajem, że się ludzie, którzy wchodzili do budynku, jakoś tam z nim witali. Jak on wpadł do tej fontanny, no to dzień później ludzie, ponieważ już nie udało się go, powiedzmy, uratować, zaczęli mu składać hołd w postaci na przykład baterii, przynosili mu jakieś baterie, przynosili mu jakieś takie pożegnalne, pożegnalne listy już, ale nie z kwiatami, tylko w taki robotyczny sposób go żegnano.
Ojej.
Wspominali go nawet, niektórzy tam zdjęcia jakieś kładli z nim, kiedy tam sobie tam wcześniej robili jakieś tam idąc do pracy. Także to była bardzo ciekawa sytuacja, jedna z takich pierwszych. Zresztą niektórzy nazwali to, to wydarzenie, że to było pierwsze w życiu, pierwsze na świecie samobójstwo robota, bo, bo to jest za dziwne, dziwne, że on na tej kamerze no, powinien się odnaleźć w tej całej sytuacji. On tak po prostu centralnie wjechał do tej fontanny.
Hmm.
Także niektórzy uznali, <laughs> uznali, że ta, ta nudna robota spowodowała to, że ten robot po prostu miał dość i się utopił, nie?